Dzisiejsze zadanie brzmi tak. Wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B, jeżeli. No i podane są współrzędne obu tych punktów. Czyli to zadanie, a właściwie zadanko, jest pewnego rodzaju klasyką gatunku. Przepiszę sobie te współrzędne, żeby były lepiej widoczne. A to, co chcemy uzyskać, to równanie prostej, czyli nazwijmy ją sobie na przykład k i równanie wezmę w postaci mojej ulubionej, to znaczy kierunkowej. Jest jeszcze ta druga postać ogólna, która no, moim zdaniem jest w ogóle niekoniecznie potrzebna. No ale pierwszy i taki najbardziej oczywisty sposób zrobienia tego zadania, no to jest skorzystanie z gotowego wzoru. Taki wzór na równanie prostej przechodzącej przez dwa dane punkty znajdziecie w tablicach i on zawsze wygląda na przykład tak. To jest jedna z wersji. Tutaj będzie różnica y przez różnicę x-ów. Dlaczego w liczniku i mianowniku jest a minus b, a nie b minus a? Bo to jest bez znaczenia. Gdybym się pomylił i odwrócił, to wyjdzie to samo, o ile w liczniku i mianowniku pomylę się tak samo. I tutaj mamy x minus xa. Dlaczego minus xa, a nie minus xb? Dlatego, że na początku było y minus ya. Gdybym tam zmienił na b, to tu też mogę zmienić na b i też wyjdzie to samo. I to jest gotowy wzór, który w takiej lub innej wersji znajdziecie w tablicach matematycznych. No to teraz wystarczy za xa, y, a, xb, yb podstawić odpowiednie liczby. Y minus ya to jest 4, równa się. Teraz ten ułamek, który zresztą, tak nawiasem mówiąc, ten ułamek to jest nic innego jak wzór osobny na współczynnik kierunkowy tej prostej. Tak, na ten współczynnik a. Dobra, różnica y. 4 odjąć mi, co? Minus 2, no to jest 4 dodać 2. I teraz różnica x-ów. 1 odjąć minus 3 to jest 1 dodać 3. A tutaj mamy x minus 1. Muszę powiedzieć, że często widzę, jak uczniowie, stosując ten wzór, mylą się. Zamiast x wstawiają y, zamiast współrzędnej punktu A wstawiają z punktu B. Dlatego to nie jest mój ulubiony sposób na robienie tych zadań i może za chwilę pokażę drugi sposób, no ale najpierw dokończmy ten. Y minus 4 niech na razie czeka, a tutaj mamy 6 przez 4, czyli 3 drugie.
X minus 1. Jak to ułożymy teraz wszystko w kolejności? Nie przepisuję tej minus czwórki na razie, bo za chwilę pojawi się po prawej stronie ze zmienionym znakiem. Jeżeli zlikwidujemy teraz ten nawias, to mam 3 drugie x odjąć 3 drugie. No i jeszcze to plus 4, które przyszło z lewej strony. Wystarczy teraz ten wyraz wolny doprowadzić do porządku. 4 całe minus 3 drugie to jest 2,5, czyli inaczej mówiąc 5 drugich. No i tak mógłby wyglądać wzór, czyli równanie prostej w postaci kierunkowej, a jest to prosta przechodząca przez dwa dane punkty, które były danymi w tym zadaniu. I to jest odpowiedź w tym zadaniu, a za chwilę drugi sposób, który osobiście uważam za lepszy, może się okaże też szybszy. Ale to za chwilę.